Nazywam się Szymon Kokot, jestem założycielem i członkiem Rady Fundacji C F B T P L, prezesem Olsztyńskiego Oddziału Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Pożarnictwa, członkiem Rady Naukowo-Technicznej przy Zarządzie Głównym tegoż stowarzyszenia, strażakiem zawodowym, strażakiem ochotnikiem, inżynierem, magistrem inżynierem bezpieczeństwa pożarowego, dyplomowanym nauczycielem, specjalistą B H P. Znajdujemy się w siedzibie Ochotniczej Straży Pożarnej w Olsztynie-Gutkowie, w której to również Fundacja C F B T P L ma swoją siedzibę. Musimy pamiętać, że mowa jest tutaj o różnych perspektywach spojrzenia na sprawę, ponieważ mamy producentów, którym zależy na tym, żeby dominować na rynku, żeby konsument interesował się ich produktem, no i wiadomo, żeby ta skala ich uczestnictwa w rynku była jak największa. Mamy odbiorcę, który chce za względnie korzystne warunki finansowe uzyskać dobry produkt, produkt bezpieczny, produkt, który pomaga mu również oszczędzać pieniądze. Być może również ma na myśli dobro środowiska, aczkolwiek tutaj jedni mają, a drudzy nie mają. Z punktu widzenia producentów wszystkie proponowane rozwiązania mają na celu przejście na tak zwane odnawialne źródła energii, czyli odejście od kopalnianych czy, czy tego typu paliw opartych na węglowodorach, których spalanie produkuje energię, ale również produkuje zanieczyszczenia w postaci dymu, smogu. Jeżeli chodzi o spojrzenie regulacyjne, czy to państw, czy w naszym przypadku tutaj Unii Europejskiej, no to mamy już zapowiedź, że zarówno jeżeli chodzi o fotowoltaikę, jak i o alternatywne paliwa w samochodach, tutaj głównie chodzi o samochody elektryczne, to za kilka lat i w jednym, i w drugim segmencie dojdzie do wdrożenia bardzo istotnych regulacji, na, na bazie których po pierwsze domostwa budowane będą musiały być wyposażane w systemy fotowoltaiczne, a y, producenci mają iść w kierunku zaprzestania produkcji pojazdów o napędzie spalinowym. Jedno i drugie powoduje konieczność magazynowania wytworzonej energii w jakiś sposób i to też jest kolejne wyzwanie, któremu przygląda się program C B O I N T i nasza fundacja C F B T P L, która jest jednym z uczestników tego programu. Patrząc z punktu widzenia regulacji, musimy pamiętać o tym, że nie tylko produkcja jest, jest tutaj ważna, czy jakość która wiąże się z bezpieczeństwem, ale też pamiętajmy, że każda technologia ma określoną żywotność i po pewnym czasie również kwestia składowania, składowania odpadów, elektrośmieci czy recyklingu staje się ważna. Do tej pory jeszcze może nie było to, nie była to kwestia, która tak bardzo była zaznaczana, ale wchodzimy już zdecydowanie w fazę, w której pierwsze wyprodukowane w tej technologii przedmioty zaczynają być elektrośmieciami i to jest też bardzo duży problem. Bardzo często jest tak, że państwa bardziej rozwinięte, w których rynki wystartowały wcześniej, te elektrośmieci próbują ulokować w tych państwach mniej rozwiniętych czy wolniej rozwijających się, o słabszych nieznacznie gospodarkach, gdzie jeszcze ta technologia dopiero się rozwija. No niestety nie ma czegoś takiego jak narodowe powietrze czy narodowa woda. Problem ekologii jest problemem globalnym, co pokazuje na przykład kwestia pożarów lasów w Australii sprzed kilku lat, gdzie NASA, amerykańskie NASA poinformowało opinię publiczną, że dym z tych pożarów okrążył kulę ziemską pięciokrotnie. Czyli nie, nie ma czegoś takiego jak australijskie powietrze. Powietrze jest ziemskie, tak samo jest woda. I w momencie, kiedy nie dbamy o ekologię i tylko przerzucamy z jednego miejsca do drugiego ten, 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 ten problem, to kukułcze jajo, jakim zdają się być elektrośmieci, no to być może lokalnie powodujemy wzrost stężenia szkodliwych produktów. Ale pamiętajmy, że, że ta woda, ten deszcz z tymi zanieczyszczeniami podleje w równej mierze wszystkich pomidory, wszystkich rzodkiewkę i wszystkich sałatę i każdy z nas będzie to jadł, także musimy też pamiętać o tym. W kwestii ekologii pamiętajmy też, że nie jest to prawdą, że dziedziczymy naszą planetę po naszych dziadkach, tylko pożyczamy ją od naszych wnuków.